Agnieszko, bardzo miło. Raz jeszcze dzień dobry. Zostawiam cię z twoją publicznością.
Nie macie co robić w niedzielę? Dzień dobry, witam was. Jezus, ale was przyszło. Strasznie się cieszę, słuchajcie, generalnie na co dzień nie mam takiej możliwości widzieć się z ludźmi w ogóle. Szczególnie tymi powyżej 7 roku życia, więc ja się strasznie cieszę, że tylu dorosłych ludzi jest na świecie. Jestem mocno onieśmielona, bo to jest tak, że kiedy napisałam pierwszą książkę dla dzieci, to akurat rodziłam, więc nie mogłam się też z wami spotkać. Potem karmiłam, potem byłam w ciąży i tak dalej, i tak dalej, więc muszę wam powiedzieć szczerze, że ja też straszliwie się cieszę, że tutaj jestem i pod pretekstem ciężkiej pracy mogę chwilę spędzić w niedzielę po prostu z wami. Także strasznie się cieszę. Parę słów, jeśli pozwolicie, ja nie jestem dobrym mówcą, jeśli chodzi o tematy jakieś takie bon ton, la la lon. Jakoś ciężko jest mi mówić o tak zwanej twórczości literackiej. Natomiast tak uczciwie, po ludzku chcę wam powiedzieć, że opisałam tak naprawdę swoje dzieciństwo. I ci, którzy wychowywali się w latach 80. wiedzą, czym jest po prostu boiler i piec, i zapałka, i po prostu buchanie po prostu pieca. Ci, którzy kojarzą ten vintage'owy, oldschoolowy czas dzieciństwa i różnych fajnych rzeczy, myślę, odnajdą też tam siebie. A dzieciaki, no mam nadzieję, że będą mieć to samo, co ja miałam przy czytaniu ani z Zielonego Wzgórza, czy wszystkich książek Małgorzaty Musierowicz, że po prostu będą chcieli, żeby ta książka się tak szybko nie kończyła. Więc życząc wam po prostu miłej, fajnej, pozytywnej lektury, zapraszam po prostu. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, z lewej strony, tak jak uprzejmie Państwa prosiliśmy, rozpocznie się taka kolejka, którą nasz departament